Witam wszystkich. Chciałbym pokazać, jak korzystać z właściwości group, która występuje w niektórych geometriach w ggplot2. Otóż problem jest czasem, jak narysować dwie linie na jednym wykresie. No i logika wskazuje, że należy pogrupować dane według jakiejś kategorycznej. Niech to będą nasze dane z diamentami i niech pogrupujmy diamenty według koloru. I następnie logika wskazuje, że dla każdej grupy, czyli diamentów z danym kolorem, rysujemy oddzielny wykres ceny tego diamentu, ceny tych diamentów z danym kolorem w zależności od ich masy. No jak to zrobić w ggplot2? Otóż w astetyce dla niektórych geometrii przejdzie argument group i on umożliwia pogrupowanie wierszy według tej kolumny, wskazanej kolumny kategorycznej. Niech to będzie kolor diamentu. I później geometria sobie już sama wyświetli. No i na co warto uważać? Na pułapkę. Niestety tutaj trzeba zadeklarować samemu, jakich kolorów mają być poszczególne linie. I zobaczmy, co z tego wyszło. Mamy masę diamentu, mamy cenę diamentu. I proszę zobaczyć, jak ładnie nam się dla każdego koloru oddzielnie wyświetliły linie zależności karatów od ceny. No i to będzie tyle.